Cześć, witajcie, z tej strony Jachu i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Battlefielda, ale oprócz tego tematu, który mamy w tytule, a więc o tym, że DICE przekłada całą swoją siłę na Battlefielda sześć, dwa-, Battlefielda dwa tysiące dwudziestego pierwszego, zależy kto jak woli nazywać tą nazwę roboczą. No a oprócz tego jeszcze Temporyal opublikował kolejne gameplaye z trzech nowych broni, które już siedzą w plikach od <laughs> bardzo, bardzo dawna. I jest to strzelba Sjögren Inertial, jest to pistolet maszynowy Lanchester, czyli kopia brytyjska, e, M P dwadzieścia osiem oraz Welrod pistolet brytyjski, który jest podobny w sumie do obrezu z Battlefielda jeden, także możecie go kojarzyć. Ten gameplay będzie sobie tak lecieć pomału w tle, dopóki się nie skończy, a my dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, że DICE w sumie już przekłada całą siłę na Battlefielda sześć, tak, tak sobie um-, umówmy się, że będę mówił, a czym to poprę. DICE parę dni temu oczywiście już też zakomunikowało, że Battlefield pięć przestanie być wspierany w czerwcu, czekają nas teraz jeszcze te dwie aktualizacje. Ale również Battlefront dwa, który również jest stworzony przez deweloperów właśnie z E A DICE, również przestanie być niestety wspierany. Została wydana taka jedna ostatnia duża aktualizacja, która tam wnosi nową mapę, jakieś tam feature'y i skiny. Nie jestem z tym jakoś tam zaznajomiony, więc wybaczcie, nie znam się na szczegółach. Wiem tylko, że jest tam jakaś nowa właśnie mapa, która jest nawet całkiem okej. No ale to pokazuje właśnie, że Battlefront dwa mimo dużego fal startu w ostateczności okazał się naprawdę bardzo dobrą grą. Jednak ten plan wydawniczy w Battlefroncie dwa okazał się całkiem dobry, mimo tej początkowej afery z pay to win, z lootboxami i tak dalej. Sami wiecie oczywiście, jak to wyglądało, potem udało im się to zmienić i wyszło to grze oczywiście na dobre, ale do czego oczywiście zmierzam i jak chcę wyja- wyjaśnić w sumie ten tytuł odcinka, że DICE stawia wszystko na Battlefielda sześć. A więc obie ekipy w sumie z, i z Battlefronta dwa i z Battlefielda pięć są jedną ekipą z DICE, tak? To jest jedno studio deweloperskie. I pojawiła się informacja na łamach portalu serwisu I G N, że Battlefield, Battlefield sześć zostanie wydany właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wcześniej wiedzieliśmy, że ten okres deweloperski, nowy rok, ten zaczyna się właśnie od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Teraz data została już właśnie okrojona już tylko na ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a więc myślę, że możemy się tego spodziewać mniej więcej tam na jesień, tak jak to wypadało w ostatnich paru B F-ach, w ostatnich paru grach właśnie z serii i zobaczymy, jak to wszystko właśnie wypadnie. Jeszcze data, myślę, będzie bliżej podawana, ale do czego właśnie tutaj zmierzam? Chodzi o jeden główny cel. Sami dobrze wiemy, jak ostatnie gry wypadają. Battlefield pięć na samym początku nie miał zbyt dużo zawartości i miał problemy. Star Wars Battlefront dwa na początku też miał duże problemy, były te afery i to wszystko. Potem się wszystko oczywiście wyrównało. Tak samo, e, jeśli pamiętacie, Battlefield cztery na początku też miał duże problemy z, z stabilnością, tam też często występowały jakieś różne problemy, ścinki, że gracze mieli dużo problemów. Potem wszystko wyszło na prostą i Battlefield cztery jest jedną z najlepszych gier, myślę, w serii Battlefielda, całej, w całej tej franczyzie. No ale do czego zmierzam, już po raz kolejny się powtarzam, ale Cały czas chcę jakoś wam tak naprowadzić was na to, jaki jest ten temat i o co mi w ogóle chodzi. Falstart każdej takiej większej gry, która w sumie napawa nas jakimiś takimi dużymi obietnicami, pokazuje, że twórcy teraz jakby chcą się skoncentrować na tym, aby Battlefield sześć wystartował dobrze, aby ten początek, który jest w sumie najważniejszy, przyciągnął graczy, pozostawił ich przy grze i żeby potem ta kolejna zawartość była coraz to lepsza i dawała takie polepko do tego, żeby gra stawała się naprawdę e, bardzo dobrą wśród rankingu gier, żeby to zainteresowanie cały czas było, żeby cały czas wszyscy chcieli w to grać, zawartość była dostarczana, a jak też wychodzi z różnych tam sprawozdań właśnie od E A, też wychodzi na to, że live service ma być stety, może niestety, głównym tak jakby celem na prowadzenie właśnie kolejnych gier. Ostatnio gadaliśmy sobie trochę o tym premium, mówiłem, mówiłem trochę o tym w, w tych poprzednich odcinkach, ale wychodzi na to, że właśnie ten czas ma być poświęcony na to, aby ten live service był dobrze przystosowany. Ciekawie w ogóle, jak się posunie teraz DICE, do czego doprowadzi, w sumie czy będziemy mieli premium, czy będziemy mieli live service, ale już taki lepiej prowadzony, nie tak jak w przypadku Battlefielda pięć, że będzie to tak zaznajomione jak na przykład w innych grach tego typu, którym naprawdę wyszło to na dobre i teraz są na świetnej drodze rozwoju, żeby wszystko szło tak jak powinno. No i generalnie takie clue odcinka jest takie, że ten czas, który teraz półtora roku będzie przeznaczony, myślę, na dobre dopracowanie gry, aby ten cały czas dobrze wygospodarować, żeby wszystko dobrze dopracować, nie było jakichś rzeczy, które są obiecane przed wydaniem samej gry, a potem tego nie doświadczamy, co możemy tutaj niestety na przykładzie Battlefielda pięć wielokrotnie tutaj podawać. No i myślę, że ten czas muszą dobrze wykorzystać, tak? Przez te półtora roku będą, nie będą aż tak w sumie wspierać tych gier, bo już nie będzie nowej zawartości, tylko tam jakieś cykliczne wyzwania, które pozwolą na jakieś tam e, krótkie życie gry jeszcze do czasu kolejnego Battlefielda sześć, ale DICE, myślę, chce swoją właśnie główną markę, od której zaczynali, naprawdę e, wprowadzić ją już na nowe tory, na do, dobre tory, które przez te parę ostatnich może tych lat zostało trochę zatraconych. I naprawdę pokazać, że oni potrafią robić tego Battlefielda cały czas, że cały czas to jest ich główna marka, na której się skupiają, że oni potrafią zrobić to dobrze, doświadczyć te takie elementy, które my gracze tak jakby odbieramy za taką główną, e, główny element taki charakterystyczny dla samego Battlefielda, dla samej serii, dla samej franczyzy. No i zobaczymy, w jakim charakterze zostanie to utrzymane. Mam nadzieję, że te półtora roku, które właśnie teraz będą sobie gospodarować, naprawdę będzie dobrze e, przepracowane, że naprawdę dopracują to w każdym stopniu, aby obyło się bez jakichś poważnych błędów, żeby ta zawartość już od początku była wydawana, tak abyśmy my odczuwali, że gra jest wspierana, że zależy im oprócz oczywiście sukcesie pieniężnym, kapitałowym, e, żeby to oczywiście była duża rentowność tego, żeby oczywiście to wszystko dobrze się im zwróciło, no ale oczywiście też dlatego, żeby Żebyśmy pomyśleli, że oni trochę myślą o nas tak, żeby wychodziło to na to, że otrzymujemy zawartość i chcą, abyśmy w nią grali, a nie po prostu pompowali jakieś tam różnego rodzaju skiny. Zobaczymy też, jak to zostanie wszystko potoczone, czy będzie to live service, czy premium, które moim zdaniem, e, jeśli będzie dobrze prowadzone, to pojawią się na pewno też skórki, tak jak w Battlefieldzie pięć, ale gdyby była jeszcze dodatkowa zawartość, to myślę, nie byłoby to tak strasznym, może nie, ale takim słabym elementem, który może demotywował graczy, zniechęcał trochę do gry. Różnie się to w sumie mówi, no ale to tak jak myślę, muszą to naprawdę dobrze przepracować. Battlefield sześć, myślę, będzie już tym dobrym Battlefieldem, którego znamy. Jest na pewno ostatnia deska ratunku dla samej serii. Już takiej poważnej klęski raczej sama seria nie zniesie, więc tutaj naprawdę dobrze, że chcą się grupować i jednak chcą się skupić na tym Battlefieldzie sześć, na tym Battlefieldzie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tak aby było on faktycznie sukcesem. Dlatego też stąd te teraz te dziwne decyzje, które są trochę słodko-gorzkie o wsparciu tych takich dwóch głównych gier, na którymi się teraz właśnie skupiają, no ale myślę, że de facto powinno to wyjść naprawdę wszystko na dobre. Zobaczymy oczywiście, jak będzie, jeśli się przyłożą, będą mieli odpowiednio dużo czasu, żeby wszystko na spokojnie przygotować, też żeby to nie wyszło e, tak jak teraz wychodziło, że wszystko jest robione w pośpiechu i teraz mamy wszystkie te złogi zawartości właśnie w plikach. Ale jestem na pewno ciekawy waszej opinii na ten temat, dlatego piszcie śmiało, co wy o tym wszystkim sądzicie. Myślę, że w kolejnych odcinkach sobie powiemy o tym, e, jaka jest szansa na wprowadzenie jakich może reali wojennych, czy to będzie może Wietnam, czy to będzie współczesność, lekka przyszłość, tak jak z tych wszystkich przecieków wynika. Powiemy sobie o tych możliwych przesłankach na to, o plusach, minusach. Myślę, że fajnie też będzie taka interakcja z wami właśnie w racji tego, że teraz cały czas będzie się na tym to opierać, że my będziemy w sumie myśleć nad tym, co to będzie. Przez te półtora roku naprawdę będzie dużo spekulacji, myślę, dużo wycieków, także trzeba się na to trochę przygotować i brać to wszystko z dystansem, bo jak wiadomo, nie wszystko może być prawdą, tak samo jak nie wszystko, co jest w plikach, może zostać dodane do gry, o czym teraz się e, przeświadczamy, co teraz cały czas odczuwamy, patrząc na to, ile naprawdę jest tej zawartości na przykład w plikach Battlefielda pięć. No i zobaczymy, jak to wszystko wyniknie. Ja myślę, że te półtora roku właśnie e, będzie naprawdę próbą czasu dla samych deweloperów, tak aby wypracować dobrze ten czas, tak aby zagospodarowanie sobie czasu i wprowadzenie tej takiej zawartości, pod, zbudowanie fundamentów pod to, aby sama gra dobrze wystartowała, żeby to nie było tak, że przez pierwsze miesiące nie otrzymujemy nic, a potem jakoś to zaczyna ruszać, żeby w tym drugim tempie jeszcze jakoś uratować grę. Musimy się przygotować na to, że te półtora roku może być właśnie teraz dosyć ubogie w zawartość, dosyć ubogie we wrażenia z Battlefielda, ale myślę, że jak wszyscy to jakoś przebrniemy, to potem możemy naprawdę otrzymać coś bardzo dobrego, jeśli oni oczywiście to dobrze przepracują, a potrafią, bo Star Wars Battlefront dwa przecież jest dobrą grą de facto, Battlefield pięć przecież miał też mieć dodawaną cały czas tą nową zawartość, tylko oczywiście myślę, że to też tam odgórna e, łapa E A też na tym położyła swoją jakąś tam rękę. No i zobaczymy. Piszcie oczywiście, co o tym wszystkim sądzicie, a w tym materiale to wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie, zapraszam do stawienia łapki w górę i suba na kanale. Ja jestem Jachu, do zobaczenia, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!